Hejka, z tej strony Kondyss i w końcu mam dla was kompendium farmienia w sezonie szóstym w Diablo 4. Ostatnia zmiana farmienia była już wczoraj, więc dlatego nie mogłem tego filmu zrobić wcześniej. Ciągle coś zostało zmieniane. Sezon szósty jest sezonem ciągłych tutaj dziwnych hotfixów, zmian i balansów, więc chciałem to zrobić jak najlepiej. Zrobię wam dokument, w którym będzie wszystko cały czas udostępniane, zmieniane i tak dalej, więc nawet jeśli ten film byłby przedawniony w jakikolwiek sposób, wciąż będziecie mieli ten dokument, no i tak będę z sezonu na sezon to robił. Wydaje mi się to fajnym pomysłem, więc dzisiaj też będzie lekko inaczej. Poza wszystkimi informacjami, co gdzie dropić, macie jeszcze top aktywności do robienia, co bym wam bardziej polecał robić, a co mniej. Mówimy też już oczywiście o levelu 60, maksymalnym, z chwilą kiedy wejdziemy sobie na udrękę i chcemy już tak farmić. No właśnie, zależy co chcemy farmić. Jakieś materiały na bossy, zwykłe legendarki, mityczne przedmioty, czy może runy. Więc po kolei idąc od samej góry, wydarzenia legionowe World Bossy. No i tutaj wydarzenia legionowe World Bossy, po prostu praktycznie nic z nich fajnego nie dostaniemy, nie róbcie ich. Najgorsza aktywność, no to najgorsza aktywność, tutaj zbyt dużo ciekawych rzeczy się nie stanie. Te obydwie aktywności robicie głównie tutaj, jeśli chcecie. Ten film głównie się skupia na tym, co jest najlepiej robić pod względem itemów, ale jeśli jakaś aktywność sprawia wam przyjemność, no to oczywiście to nie tak, że wam zabraniam ją robić. No chyba że chodzi o wydarzenia legionowe i World Bossy. To wam zabraniam, to jest bardzo słabe. Więc od razu przechodząc do miejsca ósmego, Piekielne Przypływy. Piekielne Przypływy są dość fajną aktywnością, zwłaszcza na samym początku, ponieważ stawia nam bardzo dużo wrogów dookoła. Mamy dużo sposobów na różne legendarki, różne takie podstawowe rzeczy. Dropi wszystko, ale w związku z tym, że dropi wszystko, to dropi też nic. Więc jeśli potrzebujecie trochę materiałów rzemieślniczych na start, to będzie to fajne miejsce. Jeśli byście czegoś szukali, no to głównie znajdziecie wejściówki na bossy z otwierania skrzynek, no i bossy Zir Pannica. Zobaczycie, że tutaj nie wypisuję wszystkiego, no bo tutaj dropią nam legendarki, dropią nam unikaty. Możemy tutaj dostać o wiele więcej rzeczy niż tylko te, które wymieniłem, no ale też tutaj w tym wideo głównie wymieniam te rzeczy, na których warto się skupiać na danych mechanikach, a nie że będę wypisywał wszystko, nawet jeśli dropi tutaj w minimalnych ilościach. Dlatego też możemy od razu przejść już do miejsca siódmego i tutaj zobaczycie, że już są wypisane rzeczy z gwiazdką. Jeśli mamy aktywność, gdzie mamy gwiazdkę, to znaczy, że tę daną rzecz w tym miejscu się dropi najlepiej. No i tutaj widzimy, że właśnie na start z drzewa szeptów, na przykład receptury hartowania będzie fajnie sobie zdobywać. Ale jest to też miejsce, gdzie zdobywamy daninę na unikaty. Jeśli chodzi o daniny, no to one często dropią tylko w jednym miejscu, więc też mówienie, że jest to najlepsze miejsce i dropi tylko w tym miejscu, to trochę no właśnie oszukane. Ale tak, na szeptach możecie zdobywać daninę na unikaty, która ma nawet szansę na wydropienie wam przedmiotów mitycznych. I też właśnie zaznaczyłem to na world bossach, to jest jedyny argument, żeby biegać world bossy, że możecie tam dostać danie na unikaty i to tą na bieganie w party. Więc tak wracając na sekundę do World Bossów, stamtąd niby możecie te unikaty zdobyć mityczne, ale jest to naprawdę bardzo rzadkie, no i szkoda waszego czasu. Już lepiej porobić inne aktywności, tak na przykład to drzewo szeptów. W związku z tym, że mamy tutaj też dość fajną ilość materiałów rzemieślniczych, o wiele więcej niż z przepływów, zdobędziemy stąd wejściówki na Varshana, mamy też stąd fajne źródło glifów, możemy znaleźć sporo złota, mamy też najlepsze źródło receptur hartowania, więc tak głównie jeśli startujecie postacią, bieganie szeptów, patrzenie na zlecenia będzie w miarę fajne z tego powodu, że znalezienie takiej idealnej receptury, czy znalezienie idealnego glifu do swojego buildu podniesie moc waszej postaci bardzo mocno. Jednak takie rzeczy trzeba znaleźć tylko raz i później mamy je na zawsze, więc nie trzeba się tym martwić już w takiej końcowej fazie gry. Na miejscu szóstym, tuż nad drzewem szeptów, dałem tułacza, ponieważ jest to jedyne miejsce do znajdowania opali. Opale zostały też wzmocnione. Wcześniej działały bardzo słabo na aktywnościach, gdzie itemy nie dropiły, czyli na przykład w dołach, w hordach czy w podmieście. To zostało wzmocnione i jednak warto się nimi interesować. Tak jak wcześniej, nie aż tak bardzo, tak teraz jednak zawsze tego opala odpalonego pasuje mieć. No i w związku z tym, że tułacz się pojawia raz na 15 minut, no to tutaj zrobić go tam z 2-3 razy, mieć tam ustawione te opale. I gdy sobie farmimy, no to te opale warto mieć włączone. Nieważne co robimy, czy to bossy, czy jakieś podziemia koszmarów, czy inne pity albo hordy, zawsze ten opal da nam dodatkowe nagrody, więc raz na jakiś czas tego tułacza, no pasuje zrobić. Ważna sprawa, opal na runy występuje tylko wtedy i możecie wybrać nagrodę tylko wtedy, kiedy tułacz znajduje się w Nahantu, w nowym akcie. Dla osób, które nie mają dodatku, no to oczywiście tych run nie będą mogli zdobyć w ten sposób. No tutaj ogółem, jeśli nie macie dodatku, nie macie run. Dalej miejsce piąte i piekielne hordy. I tutaj jest to bardzo ciekawa aktywność, więc też jeśli ktoś ją lubi, to będziemy robił częściej, nie że jest tutaj najlepsza albo najgorsza, tylko po prostu jest przyjemna. I tutaj zdobywamy dość dużo obducytu, ale nie jest to najlepsze miejsce. Lepsze będzie podziemia koszmarów. Jednak tutaj najwięcej dostajemy starożytnych legendarek, więc zwłaszcza na start, jeśli potrzebujecie fajny tutaj amulet z potężniejszym afiksem na armor albo kombinować coś innego, no to jednak te piekielne hordy będziecie biegać, bo tutaj te itemy się bardzo fajnie zdobywa. Jest to też najlepsze miejsce na zdobycie zwojów hartowania, a jeśli chodzi o wejściówki na hordy, to najlepiej się zdobywa na dołach. Zdobywa się też ich trochę z podziemi koszmarów, ale nie aż tak dużo. Pamiętajcie, nie można już stworzyć wejściówek na hordy u okultysty, musicie je sobie sami wydropić. Miejsce czwarte, czyli Podziemia Koszmarów i tutaj akurat Podziemia Koszmarów mnie zdziwiły w tym sezonie, jakie są fajne. Ostatnie dni spędzam praktycznie po 3, 4, nawet 5 godzin farmiąc Podziemia Koszmarów, bo dają aż tak dużo różnych rzeczy. I tutaj też można się kłócić po kolei, ponieważ podmiasto jest tak mocne, ale jeśli nie mamy danin do podmiasta, to wtedy Podziemia Koszmarów będą najlepszą opcją na obducyt. Dostajemy tam około 20-30% więcej obducytu niż z hord, więc z drugiej strony jeśli nie chcemy tych podziemi koszmarów biegać, bo są osoby, które ich nie lubią, no to lepiej będzie biegać hordy, ale potem jak mało ich robiłem w poprzednich sezonach, tak w tym sezonie jest to dość przyjemne.
Zwłaszcza że podziemia koszmarów z Nahantu, z nowego aktu, nie mają tych takich dziwnych wyzwań, jak odwiązywanie więźniów czy przenoszenie jakichś tutaj kolumn. Wystarczy, że lecimy, zabijamy mniej więcej całą planszę, zabijamy bossa, wychodzimy i nowe, i nowe, po kolei, po kolei, po kolei. Głównie robię tak, że robię sobie około 20 podziemi. Te pieczęcie, które dostałem na nowy akt, robię. Jeśli zrobię je wszystkie, wracam do okultysty, przepalam do zera wszystkie, robię znowu ich około 20, tam się trafiają 3-4 te pieczęcie z nowego aktu, robię je, wracam i tak ciągle, ciągle, ciągle. Jeśli robimy to w taki sposób, to nigdy nie wywalimy się z prochu, zawsze będziemy mieć prochu na zrobienie nowych pieczęci, więc to też jest taka fajna aktywność. Dodatkowo tutaj właśnie zaznaczyłem to jako w cudzysłowie przedmioty, no bo tutaj dropimy po prostu wszystko, czy to zwykłe legendarki, starożytne legendarki, unikaty, mogą nawet tutaj oczywiście mytiki polecieć, no dość rzadko, raczej tego się nie spodziewamy, ale mogą. Więc tutaj po prostu jeśli chcemy dropić cokolwiek, mamy plan po prostu farmić wszystko, bo potrzebuję wszystkiego, no to jest to bardzo fajne miejsce. Jest to też bardzo dobre miejsce na runy. Nawet się zdziwiłem, ale jestem w stanie co godzinę wydropić spokojnie parę legendarnych run biegając podziemia koszmarów, a też tam dostajemy wszystkie runy. Więc w porównaniu na przykład do bossów, gdzie nie dostajemy magicznych run, a możemy akurat je potrzebować, no to podziemia koszmarów będą w tym bardzo dobre. Warto też je trochę pobiegać na początek, bo tutaj mamy i glify, i receptury hartowania, więc nawet jak to dopiero jesteście na udręce pierwszej, no to też podziemia koszmarów będą fajne. Tutaj ogółem robię trochę propagandę podziemi koszmarów, ale naprawdę mi się je przyjemnie biega. Mamy tutaj też wejściówki na bossy, na bestie z lodu. Mogą nam wydropić wejściówki wszystkie z elitek. Mamy w tym sezonie tak, że wszystkie elitki mogą wydropić materiały na bossy, więc nawet tam biegając przez parę godzin dostaniemy materiały na wszystkie bossy. Jest to najlepsze źródło daniny na obducyt, więc jeśli farmimy obducyt, no to też bardzo fajnie. Mamy szansę na daninę na bossy, daninę na runy, ale już troszeczkę mniej. Ale tej daniny tutaj dropi dość sporo. Przechodząc dalej, na miejscu trzecim mamy doły i dlatego są na miejscu wyższym niż podziemia koszmarów. Pomimo tego, że dropią mniej rzeczy, tak tutaj możemy po prostu znaleźć najwięcej różnorakich przedmiotów. Biegamy sobie te doły w 2-3 minuty, cały czas spamuje nam legendarkami, cały czas spamuje nam obolami, przez co możemy też te obole wymieniać na unikaty, kolejne legendarki, więc ilość itemów, które dropimy, jest zdecydowanie największa ze wszystkich aktywności. Warto też tu zauważyć, że jeśli nie mamy wszystkich glifów, to bieganie dołów też nam da te glify, więc na przykład robiąc nową postać, ja często robię tak, że sobie biegam podziemia koszmarów, wydropię około 2-3 glify, które potrzebuję na postać, już będę sobie biegał ulepszając te glify, które dostałem, a przy okazji wydropię resztę tych, które potrzebuję. Jest to też najlepsze źródło danin na runy, więc jak chcemy dostać runy, no to biegamy sobie podziemia, potem biegamy pod miasto i też najważniejsze, i dlatego doły są tak wysoko, jest to najlepsze źródło doświadczenia w całej grze. Biegając sobie tam właśnie te 2-3 minutowe pity, na pewno będziecie levelować dość szybko. Chociaż no pamiętajcie, te ostatnie levele idą bardzo, bardzo wolno. Ja mam chyba tam około te 150 godzin, a Paragon wciąż daleki do 300.
Na drugim miejscu mamy Podmiasto i tutaj też lekka propaganda. Jest to najprzyjemniejsza aktywność w całej grze, więc nie mogłem dać jej niżej niż w top 3. No i też jest to najlepsze miejsce na obducyt, na runy wszystkie oraz na materiały na bossy. Jest to też jedyne miejsce w grze, gdzie możemy zdobyć unikaty innych klas. Działa to w ten sposób, jeśli sobie podejdziemy do wejścia do podmiasta i wstawiając co najmniej rzadką daninę, możemy wybrać sobie okazję. Mamy okazje magiczne, rzadkie, potem legendarne, ale mamy coś takiego jak chaotyczne przedmioty unikatowe. Robiąc sobie daninę z tą okazją, zawsze dostajemy na koniec unikat dla innej klasy i w taki sposób możemy sobie wyfarmić właśnie na przykład na Barbie Oculusa, czy co tam akurat obecnie szukamy. No, pamiętajcie, że unikatów obecnie w grze jest dość sporo, więc szukając tego jednego konkretnego może wam to chwilę zająć, no ale od tego jest grind. Jednak właśnie też najważniejsza sprawa, nie biegamy pod miasta bez danin. No, nie opłaca to się, to jest po prostu bez sensu, więc żeby biegać pod miasto, musicie biegać inne aktywności, co też jest dość przyjemne, ponieważ wydłuża nasz gameplay, mamy więcej do roboty, więc tego nie hejtuję. Patrząc też na po prostu granie i ilość danin, które dostajemy, ja na obecną chwilę tutaj, żebym nie zasłaniał, mam 85 danin na runy, 73 daniny na materiały na bossy, 20 danin na materiały na doskonalenie, no i tutaj jakieś pomniejsze, magiczne i tak dalej, więc no z tego się nawet dosłownie nie mogę wywalić, więc tych materiałów mamy no dość sporo. Tych danin też dropi bardzo, bardzo dużo, więc nawet dropi ich więcej, niż my byśmy chcieli. Zwłaszcza jak się biega w party, to wtedy też jest po prostu kosmos. No ale właśnie a propos party, najlepsze są bossy i tutaj w sumie trzeba by napisać rotację, ponieważ nazywamy głównie bieganie bossów rotacjami, w związku z tym, że rotujemy wejściówki między sobą. Gramy w taki sposób, że zbieram się jakąś ekipą, każdy przynosi na przykład po tutaj 10 wejściówek na Duriela, robimy je razem, no i dzięki temu zamiast moich 10 Durieli robimy razem 40, czyli od razu robię tego 4 razy więcej, mamy 4 razy więcej itemów. To też tutaj się ludzie często dziwnie pytają, to nie jest tak, że w party mamy lepszą szansę na drop, tylko po prostu jeśli każdy przyniesie dychę, to mamy dychę więcej za każdą osobę, która przyjdzie, a nie, że nagle tak to spadło z nieba. Bossy na udręce czwartej zazwyczaj dropią 5 itemów i tak sobie wejdę sam, no to wydropię 5 itemów na jednym przejściu, a jeśli każdy da jedno przejście, robimy 4 przejścia, każdy daje 5 itemów, czyli mam 20 itemów. Czysta matematyka. Tutaj sama sprawa, czy chcemy je tak, tak dużo robić. Ja jestem bardzo zmęczony bossami. <laughs> Robiłem ich zdecydowanie zbyt dużo w tym sezonie. Myślę, że tutaj nawet widać w tle, że wejściówek na bossy mam zdecydowanie zbyt dużo. Wejściówek na Andariel, której nie robiłem przez cały sezon, mam zbyt dużo. Dużo biegam koszmarnych podziemi, więc też tutaj ciągle mam full wejściówek na bestie z lodu. Problemy pierwszego świata trochę, <laughs> że mam tego zbyt dużo. Ale też o tyle jest to śmiesznie, że możemy robić rotacje nieskończone w tym sezonie. W związku z tym, że z bossów dropią daniny na bossy. Zabijamy sobie takie właśnie na przykład 4 bossy w party, stamtąd dropią nam daniny.
Idziemy do podmiasta, biegamy te daniny na materiały z bossów, no i wtedy mamy znowu wejściówki na bossy, znowu je robimy, znowu dostajemy daninę i tak w kółko, w kółko, w kółko. To jest zdecydowanie przesadzone, no i też dlatego tak dużo tych danin swoich mam. Po prostu nawet nie mam kiedy tego przebiec, no i nie jest to takie przyjemne, żeby ciągle biegać w party, przynajmniej dla mnie, więc tego tak nie robię. No ale właśnie co tutaj dropimy? Dropimy też wszystko, a jak już to dropimy, to jest to najlepsze miejsce. Tak na przykład jak kawałki żelaza, obecnie dość spory problem. Jeśli wszystkie unikaty, które dostaniemy, będziemy przychodzić i przepalać u kowala, będziemy mieć multum materiałów, podobnie ze złotem. Jeśli mamy dużo materiałów, a potrzebujemy złota, bierzemy sobie te itemy i sprzedajemy u sklepikarza. W taki sposób też możemy spokojnie miliony, miliony, miliony złota zdobywać. Z samych bossów dropią nam zapomniane dusze, więc jeśli macie problem z zapomnianymi duszami, no to wtedy też to jest fajne źródło. No i oczywiście jest to najlepsze miejsce na przedmioty mityczne. Więc jeśli szukacie jakiegoś Tyraela, Całunu Śmierci czy Shako, no to właśnie tam chcecie je zdobyć. Jest to też oczywiście najlepsze miejsce na zwykłe unikaty, tam legendarki nie dropią, więc legendarki akurat tam nie dostaniecie. Ale jak szukacie konkretnego unikatu, sprawdźcie, z którego bossa dropią, no i te bossy właśnie biegajcie. Jest to też najlepsze miejsce na legendarne i rzadkie runy. Z bossów nie mogą wydropić magiczne runy, więc tutaj też nawet było widać, jak rynek bardzo potrzebuje magicznych run na obecną chwilę, jak wszyscy latają te bossy. No tak jak mówiłem, z podmiasta czy z podziemi koszmarów te runy fajnie dropią, to tam też można je szukać. Napisałem też trochę o dodatkowych aktywnościach, ponieważ za barter, za ten handel u najemników możemy sobie dostać parę fajnych, konkretnych aspektów, zwłaszcza jak obecnie robię barbarzyńcę. To jest to fajna sprawa, bo mogę sobie pójść, poszukać konkretnego aspektu. Zdobywam tam też trochę oboli i obducytu, więc przyjemna sprawa. No i oczywiście z kuriozów, z hazardu za obole mogę dostać unikaty, legendarki i starożytne itemy, więc tam też tego szukam. No, nie skupiam się na tym jakoś specjalnie, ale gdy przy okazji te obole wpadną, no to mogę oczywiście je palić. Zwłaszcza że z dołów tych oboli zdobywasz bardzo, bardzo dużo. Więc jak po prostu biegasz i farmisz itemy, no to przy okazji tutaj te obole dostajesz. Szukasz sobie konkretnie u dostarczyciela kuriozów te itemy, no i na pewno szybko to znajdziesz. I przypominam też, że za kraftowanie za runy można robić przedmioty mityczne. Potrzebujesz po 6 danych run, w zależności od tego, jakiego unikatu szukasz. Więc jeśli bardzo potrzebujecie jakiegoś mitika, no to też skupcie się w sumie na wyfarmieniu tych run, które potrzebujecie do tego mitika, aniżeli takim ciągłym, bezcelowym bieganiu bossów, no bo to będzie dość nużące. A tutaj na przykład trochę podmiasta na runy, trochę podziemi koszmarów na runy, no trochę bossów też można zrobić. To jakoś się te runy uzbiera, zrobi się złotnika, no i boom, macie swój potrzebny mitik.
Na samym dole też mamy tutaj kompendium farmienia nagrody, więc tutaj starałem się tak też to w tę stronę zrobić dla osób, które po prostu potrzebują danej nagrody, a nie żeby tutaj przepatrzyć po kolei, co gdzie się znajduje, tylko boom, potrzebuję złoto, mam złoto. Kto nie zna, no to oczywiście na takich stronach możemy sobie wpisać Ctrl F, wpisuję sobie złoto, od razu mi się tutaj wyświetla, gdzie to jest, potrzebuję tutaj obole, mamy tutaj obole dodatkowe, potrzebuję na przykład jakieś mityki, no to tutaj trochę będzie tego, no ale znajdę sobie tutaj, o, danina na mytiki, przedmioty na mityczne. Widzę wszystko. Trochę tych aktywności jest, trochę tych nagród jest, więc <laughs> tutaj to już się może powoli, powoli mieszać, ale mam nadzieję, że dzięki temu kompendium będzie Wam prościej. Więc widzimy się w kolejnym filmie. Kolejny film na kanale to będzie mój spirytysta pod skrzydła, więc to też bardzo ciekawy build i mam nadzieję, że się Wam spodoba. Dajcie znać też, co najbardziej lubicie farmić w tym sezonie. Ja zdecydowanie jestem tutaj fanem podmiasta, ale ostatnio te podziemia koszmarów, oczywiście koszmarne podziemia. Jeśli chodzi o zwykłe podziemia, to się nie opłaca ich biegać, ale koszmarne podziemia bardzo mnie tutaj zaintrygowały, bardzo fajnie się je biega. Dziękuję bardzo wspierającym. Jeśli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym filmie. Hej, bye, papa, trzymajcie się, dbajcie o siebie, cześć!